Dzisiaj porozmawiamy o czymś, co często umyka rolnikom, a potrafi zadecydować o tym, czy plon będzie rekordowy, czy przeciętny. Mowa o mikroelementach, tych niewielkich, ale niezwykle ważnych składnikach pokarmowych, bez których roślina po prostu nie działa, jak powinna. Dowiesz się, po co roślinom mikroelementy i jakie funkcje pełnią w ich organizmach, w jakiej formie występują w glebie, a jakiej w nawozach i odżywkach, jakie są optymalne warunki pobierania mikroelementów i co sprawia, że czasem roślina widzi składnik, ale nie potrafi go pobrać, oraz jak działa beczka Liebiga, czyli dlaczego jeden brakujący mikroelement może ograniczyć cały plon. Na koniec pokażę Ci też, jak rozpoznać objawy niedoborów, co mikroelementy dają roślinom, czym w ogóle są te mikroelementy i po co roślinom. Nazwa mikro może być myląca, bo choć potrzebne są w niewielkich ilościach, ich rola jest absolutnie kluczowa. To takie witaminy i minerały dla roślin. Bez nich nie zachodzą podstawowe procesy życiowe, a roślina po prostu nie może w pełni wykorzystać potencjału, który w niej drzemie. Wyobraźcie sobie fabrykę. Azot, fosfor i potas to potężne maszyny produkcyjne, ale bez odpowiednich narzędzi, czyli właśnie mikroelementów, te maszyny nie ruszą z miejsca. Bor, niezbędny do kwitnienia, zapylania, wiązania owoców i prawidłowego rozwoju systemu korzeniowego. Bez boru pyłek jest bezpłodny, a owoce się nie zawiązują. Cynk, kluczowy dla syntezy białek, chlorofilu i wielu enzymów. Odpowiada za wzrost roślin i tworzenie nasion. Brak cynku to zahamowany wzrost i karłowatość. Mangan, aktywator wielu enzymów, uczestniczy w fotosyntezie i oddychaniu roślin. Ważny dla odporności na choroby. Miedź, składnik enzymów uczestniczących w fotosyntezie i oddychaniu. Wpływa na sztywność łodyg, zwiększa odporność na choroby. Molibden, niezbędny dla wiązania azotu z powietrza przez bakterie brodawkowe u roślin strączkowych. Ważny też dla redukcji azotanów w roślinie. Żelazo, kluczowy składnik chlorofilu, niezbędny do fotosyntezy. Rośliny bez żelaza żółkną, bo nie są w stanie produkować zielonego barwnika. Selen, choć nie jest uznawany za niezbędny dla wszystkich roślin, poprawia odporność na stresy, takie jak susza czy zasolenie. Coraz częściej doceniany za wpływ na wartość odżywczą roślin dla zwierząt i ludzi. Kobalt, kluczowy dla symbiozy roślin strączkowych z bakteriami wiążącymi azot. Bez kobaltu bakterie te nie są w stanie efektywnie działać.
W jakiej postaci mikroelementy występują w glebie, a w jakiej w odżywkach i nawozach dolistnych? To bardzo ważne, żeby zrozumieć, że forma ma znaczenie. W glebie mikroelementy występują w różnych formach. W postaci minerałów, to ich podstawowe, często niedostępne dla roślin źródło. Dopiero procesy wietrzenia i rozkładu uwalniają je do roztworu glebowego. W postaci związków organicznych. Część mikroelementów jest związana z materią organiczną, tworząc kompleksy. W tej formie są często bardziej dostępne dla roślin, a materia organiczna działa jak magazyn. W roztworze glebowym to forma bezpośrednio dostępna dla korzeni roślin, są to jony metali. Niestety w tej formie są też najbardziej narażone na uwstecznianie, czyli przechodzenie w formy niedostępne. W odżywkach i nawozach dolistnych tutaj mamy zazwyczaj dwie główne formy: sole nieorganiczne. To najprostsza i często najtańsza forma, na przykład siarczan cynku, siarczan manganu. Są one skuteczne, ale mogą być szybko unieruchamiane w glebie, zwłaszcza przy nieodpowiednim pH. W przypadku nawozów dolistnych woda twarda może prowadzić do wytrącania się osadów. Chelaty to forma premium. Mikroelementy są tutaj opakowane w specjalne cząsteczki organiczne zwane czynnikami chelatującymi. Dzięki temu są chronione przed uwstecznianiem w glebie i wodzie, a ich dostępność dla roślin jest znacznie wyższa. Chelator trzyma mikroelement, dopóki roślina go nie pobierze. W przypadku nawozów dolistnych chelaty są znacznie lepiej przyswajalne przez liście. Optymalne warunki pobierania przez roślinę mikroelementów, pH i temperatura gleby. To jest klucz do sukcesu. Możecie mieć mnóstwo mikroelementów w glebie, ale jeśli warunki nie będą sprzyjające, roślina ich po prostu nie pobierze. pH gleby. pH to absolutnie najważniejszy czynnik. Dostępność większości mikroelementów drastycznie spada wraz ze wzrostem pH gleby, czyli w glebach zasadowych. Bor, molibden. Ich dostępność rośnie wraz ze wzrostem pH. Molibden jest wyjątkiem. Najlepiej dostępny w glebach o pH powyżej 6,5. Cynk, mangan, miedź, żelazo, kobalt. Ich dostępność maleje wraz ze wzrostem pH. W glebach zasadowych pH powyżej 7 łatwo o ich niedobory, nawet jeśli w glebie jest ich dużo. Idealny zakres pH dla większości mikroelementów to 5,5 do 6,5. Dlatego tak ważne jest regularne badanie pH gleby i jego regulacja. Wapnowanie w przypadku zakwaszonych gleb jest oczywiście konieczne, ale pamiętajcie, żeby nie przewapnować, bo to może wywołać niedobory mikroelementów. Temperatura gleby. Niska temperatura gleby hamuje aktywność mikroorganizmów i procesy rozkładu materii organicznej, co ogranicza uwalnianie mikroelementów. Zbyt niska temperatura wpływa też negatywnie na aktywność korzeni, co przekłada się na słabsze pobieranie składników. Optymalne pobieranie zachodzi, gdy gleba jest już odpowiednio nagrzana, czyli powyżej 10-12 stopni.
Wiosną, przy chłodnej glebie, nawet jeśli składników jest dużo, roślina może cierpieć na ich niedobory. Beczka Liebiga. Pojęcie beczki Liebiga to jedna z najbardziej fundamentalnych zasad w agronomii i ekologii. Jest to wizualne przedstawienie prawa minimum Liebiga, sformułowanego w XIX wieku przez niemieckiego chemika Justusa von Liebiga. To prawo wyjaśnia, dlaczego nawet w idealnych warunkach roślina może nie rosnąć prawidłowo lub nie dawać oczekiwanego plonu. Mówi, że wzrost rośliny jest ograniczony przez ten czynnik odżywczy, którego jest najmniej w stosunku do zapotrzebowania rośliny. Aby w prosty sposób wyjaśnić swoje prawo, Justus von Liebig posłużył się metaforą beczki. Wyobraź sobie drewnianą beczkę, której klepki mają różną długość. Każda deska reprezentuje inny, niezbędny składnik pokarmowy dla rośliny. Są to zarówno makro, jak i mikroelementy. Pojemność tej beczki, czyli ilość wody, jaką można do niej wlać, nie zależy od najdłuższej deski, a wyłącznie od najkrótszej. Woda wyleje się, gdy tylko osiągnie wysokość tej najkrótszej deski. W rolnictwie oznacza to, że plon rośliny jest ograniczony przez składnik, którego jest w glebie najmniej. Nie ma znaczenia, jak dużo podasz azotu czy fosforu, jeśli brakuje cynku. Nadmiar pozostałych składników nie zrekompensuje braku tego jednego. Aby zwiększyć plon, musisz zająć się niedoborem tego najbardziej deficytowego składnika. Beczka Liebiga podkreśla kluczowe znaczenie zrównoważonego nawożenia i dbałości o wszystkie niezbędne składniki pokarmowe, zarówno makro, jak i mikroelementy. Zignorowanie prawa minimum może prowadzić do nieefektywnego wykorzystania nawozów. Zmarnowane nawożenie. Podanie dużych ilości drogich nawozów NPK nie przyniesie oczekiwanego efektu, jeśli wzrost rośliny jest ograniczony przez niedobór np. manganu czy miedzi. Ukryte niedobory. Objawy niedoboru makroelementów mogą być czasem maskowane przez brak mikroelementów. Dopiero ich uzupełnienie pozwala roślinie w pełni wykorzystać potencjał plonotwórczy. Prawo to jest szczególnie istotne w przypadku mikroelementów. Chociaż są one potrzebne w minimalnych ilościach, ich brak może całkowicie zahamować procesy życiowe i produkcję biomasy. Niedobory. Objawy niedoborów to sygnał alarmowy, że coś jest nie tak. Niestety często są one niespecyficzne i łatwe do pomylenia z objawami chorób, szkodników czy innych problemów. Warto jednak znać te najczęstsze. Bor, skrócone międzywęźla, zahamowanie wzrostu pędów bocznych, pęknięcia wzdłuż łodyg i ogonków liściowych, wewnętrzne uszkodzenia korzenia palowego, pusty rdzeń, młode liście stają się czarne i obumierają. Cynk, karłowatość roślin, chloroza międzyżyłkowa i skrócenie międzywęźli, niewykształcone ziarna na kolbach.
Mangan, chloroza międzyżyłkowa na młodszych liściach, często drobne, nekrotyczne plamki. Rośliny wyglądają na blade, a ich wzrost jest zahamowany. Miedź, zahamowanie wzrostu, wierzchołki pędów zamierają, liście mogą być ciemnozielone, ale zniekształcone. U zbóż często dochodzi do bielenia kłosów. Molibden, ogólne zahamowanie wzrostu, bladość liści, objawy przypominające niedobór azotu, ponieważ molibden jest kluczowy dla wiązania azotu. Liście mogą być zwinięte lub zdeformowane. Żelazo, najczęściej występująca chloroza, całe liście, zwłaszcza młode, stają się jasnożółte lub nawet białe, ale żyłki pozostają zielone. Selen, kobalt. Niedobory te są rzadziej widoczne w postaci specyficznych objawów na roślinie, ale mogą wpływać na ogólną kondycję, odporność i wartość odżywczą roślin. U roślin strączkowych brak kobaltu objawi się słabym wiązaniem azotu, co w efekcie da objawy niedoboru azotu. Pamiętajcie, najlepszym sposobem na diagnozę jest analiza gleby i analiza tkanki roślinnej. Objawy wizualne to tylko wskazówka. Na dziś to już wszystko. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!